Czy przez ostatnie lata zasiedziałeś się nieco przy biurku? Jeśli tak, to nie jesteś w tym sam. Siedzący tryb życia stał się codziennością dla wielu z nas. Praca, komputer, dojazdy, a potem odpoczynek na kanapie. Niestety, nasze ciało nie jest stworzone do wielogodzinnego bezruchu, co może prowadzić do bólu pleców, sztywności mięśni i problemów ze zdrowiem. Na szczęście możemy temu zaradzić. W tym materiale opowiem Ci o prostych sposobach, które pomogą Ci zadbać o zdrowie, poprawić postawę i dodać więcej ruchu do codzienności, bez wielkich zmian i wyrzeczeń. Więc co konkretnie możemy zrobić? Przede wszystkim zadbaj o mobilność. Rolowanie i rozciąganie to będą Twoi sprzymierzeńcy. Natomiast jeśli na początku ciężko Ci będzie zmobilizować się do mobilizacji w zaciszu domowym, to osobiście uważam, że dobrym pomysłem będzie uczęszczanie na zajęcia typu yoga, stretching, pilates czy zdrowy kręgosłup. Po drugie, trenuj siłowo. Trening siłowy to rzecz, która nie jest zarezerwowana tylko dla kulturystów czy trójboistów. Ma wiele benefitów w kontekście długowieczności czy poprawy zdrowia. Na siłowni trenuj oczywiście całe ciało, ale priorytetowo potraktowałbym wzmocnienie mięśni posturalnych, czyli mam tu na myśli mięśnie core oraz pośladek, a także plecy oraz tylny akton barku. Ważne będzie również, żeby znaleźć formę cardio, którą będziesz w stanie utrzymać długofalowo i która będzie sprawiała Ci przyjemność. I może to być bieganie, squash, tenis czy wycieczki rowerowe. Warto również zadbać o aktywność spontaniczną. Szukaj okazji do codziennego ruchu. Wybieraj schody zamiast windy, spaceruj, zwróć uwagę na codzienną ilość wykonywanych kroków. Unikaj również długiego przebywania w jednej pozycji. Jaka więc jest najlepsza pozycja do siedzenia? Uważam, że ta następna. A jeżeli to możliwe, to wstawaj w trakcie pracy co około pół godziny do godziny, chociażby na chwilę, żeby rozprostować nogi. Zadbajmy również o nawodnienie. Wspomoże to Twoją koncentrację i skupienie. Trzymaj wodę blisko swojego stanowiska pracy. A szczególnie pamiętaj o nawodnieniu z rana, gdy nasz organizm jest odwodniony po całej nocy. Zaplanujmy posiłki z wyprzedzeniem. Nie jedz byle czego. Komponuj posiłki tak, aby uwzględnić w każdym posiłku źródło białka, zdrowe tłuszcze oraz węglowodany. W głównej mierze te złożone. Zachowaj balans w diecie. Rozsądnie byłoby utrzymać zasadę osiemdziesiąt dwadzieścia, co oznacza, że osiemdziesiąt procent naszej diety to żywność nisko przetworzona, a dwadzieścia procent to produkty rekreacyjne. Z czasem ta proporcja może się zmienić nawet na dziewięćdziesiąt dziesięć. Postaraj się ograniczyć również kalorie z napojów. W kontekście ograniczenia cukru i redukcji masy ciała napoje zero mogą być lepszym wyborem. Wprowadźmy również do diety źródło błonnika. Mam na myśli tutaj warzywa, owoce, ziemniaki, strączki czy zboża. Co do suplementacji, jeśli nie masz żadnych niedoborów, to absolutne podstawy to omega trzy oraz w okresie jesienno-zimowym witamina D trzy. Natomiast w kontekście regulacji kortyzolu moglibyśmy rozważyć również ashwagandę.
Co dalej? Zadbajmy o higienę snu. Pilnuj stałych pór zasypiania i wybudzania. Ogranicz używanie ekranów na około godzinę przed snem i postaraj się ułożyć swoją rutynę, która będzie dawała znać Twojemu organizmowi, że pora się wyciszyć i zregenerować. Unikaj także kofeiny na przynajmniej sześć osiem godzin przed snem, bo to, że percepcyjnie nie czujesz pobudzenia i jej działania, nie oznacza, że nie wpłynie ona negatywnie na głębokość oraz jakość Twojego snu, a odpowiednia ilość dobrej jakości snu pozwoli uniknąć przewlekłego zmęczenia. Możesz również zainteresować się medytacją oraz ćwiczeniami oddechowymi. Są tak samo skuteczne w kontekście regeneracji układu nerwowego, zwłaszcza gdy na co dzień masz dużo bodźcy. I to, jak zaczynasz dzień, również ma niesamowity wpływ na to, jak będzie wyglądał. I mam na myśli, aby nie bodźcować się social mediami i nie scrollować świeżo po przebudzeniu. Poświęć ten czas na zaplanowanie dnia, czy przygotowanie się do niego, odżywcze śniadanie, a jeśli masz na to czas, to trening lub jakaś inna forma aktywności. Odłóż telefon i powiadomienia na przynajmniej jedną, dwie czy nawet trzy godziny po przebudzeniu. I najważniejsze, nie zmieniaj nagle trybu życia o sto osiemdziesiąt stopni. Wprowadzaj drobne zmiany i buduj nawyki, które zostaną z Tobą na lata. Dbanie o siebie to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. I być może nie wyjdzie to za pierwszym czy drugim razem i będziesz do tego wracać, ale cierpliwość jest gorzka, a jej owoce słodkie. I są to małe rzeczy, ale uważam, że mogą mieć ogromny wpływ na to, jak będziesz się czuć i funkcjonować. Duże sukcesy buduj w oparciu o te małe, więc stopniowo staraj się wprowadzać te nawyki do swojego życia. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i widzimy oraz słyszymy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.